Przygotowuję dwudaniowy obiad, zupę z zielonego groszku oraz łososia z brokułami. Zaczynam od przygotowania marynaty do łososia. Do naczynia miksującego wlewam oliwę, sos sojowy, brązowy cukier, skórkę z cytryny i sok z cytryny. Miksuję składniki. Powstałą marynatą polewam łososia i odstawiam na dziesięć minut do lodówki. W tym czasie do naczynia miksującego wrzucam cebulę, szalotkę, czosnek, por i imbir. Dodaję oliwę. Najpierw rozdrabniam składniki, a następnie duszę w stu dwudziestu stopniach Celsjusza. Do naczynia miksującego dodaję seler naciowy, groszek, wodę i sól. Nakładam dolną część przystawki varoma, wkładam do niej różyczki brokułu i przyprawiam solą. Do górnej części przystawki varoma wkładam pergamin, układam na nim przygotowanego wcześniej łososia. Przyprawiam go solą i pieprzem. Gotuję na parze około dwudziestu minut. Po tym czasie zdejmuję przystawkę varoma i zabezpieczam przed wystygnięciem potrawy. Do naczynia miksującego wlewam śmietanę i miksuję. Począwszy od średnich obrotów, stopniowo zwiększam do maksymalnych. Składniki zupy zgarniam z pokrywki oraz ścianek naczynia. Zupę i drugie danie podałam bezpośrednio po ugotowaniu. Wielopoziomowe gotowanie skraca czas spędzony w kuchni. Nazywam się Sylwia i jestem przedstawicielem firmy Vorwerk. Zadzwoń i umów się na bezpłatną prezentację urządzenia wielofunkcyjnego Thermomix. Możesz go mieć już w dniu prezentacji, ponieważ jest dostępny od ręki.